Dobra, dogadamy się jeszcze, nie?
No, przecież tam coś
Przede wszystkim jakie kategorie, jak przebiegało to głosowanie?
Oczywiście przypomnę króciutko regulamin nasz. Od 3 lat mamy regulamin zmieniony. Jesteśmy w nowej formule, formule bardzo dobrej, bo wybieramy najpopularniejszych sportowców i najlepszych. Kibice, czytelnicy głosują na najpopularniejszych i oni mogą się kierować swoim sercem, uwielbieniem dyscypliny, nie muszą brać pod uwagę sukcesu. Natomiast eksperci muszą brać pod uwagę sukcesy zawodników, które mieli w ubiegłym roku. I w ten sposób mamy dwie piątki najlepszych, najpopularniejszych, a trzecia kategoria to sportowcy najlepsi w powiatach lubuskich. To nowa nasza inicjatywa, która od 3 lat się sprawdza. Głosujemy najpierw w wszystkich powiatach lubuskich, ich zwycięzcy startują potem w tym dużym plebiscycie, a trójka jest laureatami tego naszego plebiscytu. Także plebiscyt jest moim zdaniem i naszym zdaniem bardzo sprawiedliwy, ponieważ docenia najpopularniejszych i najlepszych. I myślę, że Państwo będą tego samego zdania. Dziękuję bardzo.
Proszę, dziękuję bardzo, ale wierzę, że dasz radę.
Dobry wieczór. Nie ominęło mnie, muszę znowu coś powiedzieć. No powiem szczerze, że nie zdzierżę tego. Tak troszkę. Ale dziękuję wam za głosy, za to, że mnie doceniliście. Gratuluję wszystkim i miłej zabawy wam życzę.
Szczerze mówiąc, Karolina Naja.
Jest to bardzo dla mnie ważne wyróżnienie, ponieważ zrozumiałam, że moja praca wieloletnia i praca treningowa została doceniona przez ekspertów, ludzi, którzy naprawdę znają się na sporcie. Na pewno zmotywuje mnie to do dalszej ciężkiej pracy i do osiągania lepszych wyników sportowych.
Głośniejsze brawa, bo za chwilę poznamy nazwisko tej osoby, która sięgnęła po zwycięstwo w plebiscycie na najlepszego sportowca województwa lubuskiego. A tym najlepszym sportowcem jest Sylwia Bogacka.
Trenuje strzelectwo w klubie sportowym Gwardia Zielona Góra od wielu lat. W tym czasie trzykrotnie kwalifikowała się na Igrzyska Olimpijskie w Londynie. Zdobyła srebrny medal w strzelaniu z karabinu, przepraszam, pneumatycznego na 10 metrów, a w karabinie sportowym trzy postawy zajęła miejsce czwarte. Warto dodać, że w minionym roku podczas wojskowych Mistrzostw Świata wywalczyła złoty, srebrny i brązowy medal.
Wieczór Państwu. Przyznam się szczerze, że zawsze największą tremę przeżywam tutaj. <laughs> Nie tam, kiedy staje się na podium, odbiera srebrny medal. Bardzo serdecznie dziękuję i jestem niesamowicie zaskoczona. To jest dla mnie wyjątkowe wyróżnienie, szczególnie, że są w moim życiu teraz momenty, gdzie ważą się właściwie trochę losy sportu i wtedy, kiedy potrzebuję troszeczkę wsparcia z zewnątrz, to bardzo serdecznie za nie dziękuję. Życzę miłej zabawy Państwu.
Życzę dalszego takiego samego zapału i determinacji i niech moc będzie z Wami.